Timotej stworzył nową linię produktów do układania włosów. Ekstrakty z roślin, krystalicznie czysta woda. Teraz układanie włosów staje się czystą przyjemnością. Lakiery, pianka, żel i lakier modelujący w płynie. Timotej. Nowa linia do naturalnej stylizacji włosów.
Cześć!
Ach ty zajączku, zaraz cię złapię.
Za 15 zielonych nakrętek złapiesz zajączka. Wielkanocna promocja Coca-Coli.
Bandyta weteran i rabuś amator. Jeden dopiero wyszedł z więzienia i wolałby tam nie wracać. Drugi, jak na ironię, robi z niego zakładnika. Wspólna ucieczka to istne szaleństwo. Brawurowa komedia sensacyjna z Nickiem Nolte i Martinem Shortem. Trójka uciekinierów. We wtorek 6 marca o 21:00. Tylko 7 dni. Frank Parker ma niewiele czasu, aby zapobiec tragediom na Ziemi. Wyrusza w przeszłość, aby ratować przyszłość. Misja w czasie 2. Od 8 marca w czwartkowe wieczory.